Pięć, cztery, trzy, dwa.
Super, pogoda idealna na taki wjazd, widoki piękne, gdzie się nie obejrzymy góry, super.
Śnieżka jak zawsze daje wycisk. <laughs> Tam w Karpaczu jest tak fajnie na dole, e, natomiast już w połowie podjazdu czuję się i no ja dzisiaj mocno doświadczyłam <laughs> trudów wspinaczki.
W takich okolicznościach przyrody, z taką publicznością i zawod- za współzawodnictwem, nic tylko wjechać na Śnieżkę.
The stones up here, it got worse and worse, and um, I was just like pushing through, and I was very happy that I made it up to the, uh, yeah, to the mountain <laughs> in the end.
Podczas jazdy myślałem, że już się nie zapiszę, ale jak mi przejdzie, to myślę, że będę brał udział kolejny raz.
Pogoda dopisała, bardzo przyjemnie się jechało. To mój pierwszy raz i jestem przekonana, że nie ostatni.
Jeśli chodzi o organizację, na dziesięć punktów, dziesięć punktów.
Ogień, wszystko co masz w nogach, dawaj!
Na pewno się zdziwiłem tą trasą, bo wydawało mi się, że będzie toporna, siermiężna do góry, tylko sztajfa. Ale było kamieniście, dużo wybojów, więc było co jechać. Rewelacja, za rok się widzimy, dzięki.
Dałem radę, to najważniejsze.
Dawaj, ostatnie metry.
Wolniej niż bym chciała, ale przyjemnie. Na koniec umarłam na górze, także wszystko z siebie po prostu poszło. Jest, jest dobrze.
Au! Jest dobrze!
Dawaj, dawaj, ostatnie czterysta metrów.
Uphill Race Śnieżka dwa tysiące dwadzieścia trzy, już emocje opadły. Wszyscy zawodnicy cały i szczęśliwie zdobyli dzisiaj szczyt i zdążyli już zjechać do Karpacza. A już dziś zapraszamy na kolejną edycję w przyszłym roku tego morderczego wyścigu z Karpacza na szczyt Śnieżki.